Piąty maj, niedziela. W godzinach już popołudniowych zaczynam wędrówkę dzisiejszą wzdłuż Świdra w Otwocku, a właściwie w Świdrze Wschodnim. Pięknie tu jest. No troszkę tam widać śmieci, no niestety, ale teraz będę się posuwał w kierunku Wiązownej wzdłuż Świdra, w ten sposób. Tam w dali widać łabędzia. Spróbujemy go troszeczkę przybliżyć. Nie za dużo, żeby nie było zbyt ostro, zbyt nie, niewyraźnie. Spokojnie. Wieje wietrzyk. Niby miało być całkowicie pochmurno, ale słoneczko się jakby przeradza. Tak. Jeszcze raz rzut w kierunku Wiązownej, w kierunku, że tak powiem, wschodnim. Skąd płynie Świder, bo płynie w kierunku zachodnim. Tam ktoś jest jakby na takiej plaży dalej, ale ja teraz sobie pójdę ścieżką obok. Także o, tutaj idę sobie tą ścieżką. Tak. O, pięknie ona się wije. Piękna, soczysta zieleń. Naprawdę jest cudownie. Walczyłem dzisiaj, czy pojechać, bo jest ostatni dzień wolny po chorobie. Jutro już idę do pracy. Ale muszę się ruszać, żeby w pracy nie być takim już skapcaniałym po tygodniowym siedzeniu w domu.
O, pięknie tutaj ścieżka zakręca. O, tak, jestem na swoim żółtym szlaku. Ja będę w tamtym kierunku szedł żółtym szlakiem. Tak, o, w ten sposób, tam, o, tam będę szedł. Ale jeszcze tu z tej strony zajrzymy na brzeg Świdra. O, i pójdziemy troszeczkę kawałek wzdłuż brzegu. O, i tam widzimy za gałązkami łabędzia. Schował się. O, teraz ka- kamerę mam zwróconą w kierunku zachodu, czyli w kierunku, gdzie płynie Świder. O, o, chwilkę postoimy i wycofamy się. O, wycofamy się. O, z powrotem do ścieżki, którą mam iść. Tu się schylam, żeby przejść pod tymi konarami. O, jeden ominięty. Obchodzę drugi z boku lekko. O, o. I wychodzę z powrotem na ścieżkę, ale może jeszcze skręcę tu w taką ścieżynkę, bo jeszcze ona prowadzi jakby o na brzeg Świdra, na taką piaszczystą plażę, plażyczkę można by powiedzieć. Tam mamy kaczuszki, moja rodzinka. Piękna, soczysta zieleń. O.
Ciekawe, czy byśmy przeszli kawałek brzegiem. Spróbuję tutaj zejść. Jest dosyć stromo. Jakiś metr takiego wzniesienia. O, trochę się kamera będzie trząsła. O, no ale jestem. Jestem. Tak, pięknie kaczuszki, że tak powiem, są. Ale nie będę zanadto powiększał, przybliżał, bo żeby było równo. O, tu się obrócę znowu w kierunku zachodu, gdzie Świder płynie. Tam w dali widać most, przejechał samochód. Jeszcze widać tego łabędzia. No ale ja idę cały czas w kierunku ku wschodnim. Ptaki, kaczki, przyroda w pełni. Ślicznie. O, o, pofrunęła kaczuszka, wystraszyła się. Nie ma co się dziwić, jestem potężnym chłopem. O, jak pięknie fruną kaczuszki. Ja w tej chwili znowu odejdę od rzeki, brzegu, od brzegu rzeki. O, bo tu przejścia nie ma. Na razie zakończę ten pierwszy filmik i tam może będzie jakieś dalej inne znowu fantastyczne miejsce ciekawe i znowu wam pokażę jakby <clears throat> dalszą część mojej wędrówki. Oczywiście nie całą. No to dalej, do zobaczenia na szlaku.